Cześć, Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na kolejny odcinek Wokół Padoku. Będzie mi miło, jeżeli dołączycie do stałych widzów tego kanału YouTube'owego. A dzisiaj chcę powiedzieć trochę o Williamsie, bo oczywiście wiemy, że Williams jest w bardzo trudnej sytuacji, ale być może zastanawiacie się, jak to się stało, że jeden z najbardziej utytułowanych zespołów w całej historii Formuły jeden znalazł się praktycznie na dnie i za chwilę może się okazać, jeżeli pojawi się nowy inwestor, że nazwa Williams w ogóle zniknie z mapy Formuły jeden, co oczywiście byłoby bardzo przykre. Dziewięć mistrzowskich tytułów konstruktorów i siedem mistrzowskich tytułów kierowców. A te tytuły mistrzowskie zdobywali po kolei Alan Jones, Keke Rosberg, Nigel Mansell, Alain Prost, Nelson Piquet, Damon Hill i Jacques Villeneuve jako ostatni w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Warto też dodać, że w Williamsie jeździli przecież tacy kierowcy jak Jenson Button, Juan Pablo Montoya, czy oczywiście Robert Kubica. Jeżeli sobie spojrzymy na statystyki dotyczące tego zespołu, no to zdążyli wygrać sto czternaście wyścigów, trzysta dwanaście razy stanęli na podium i sto dwadzieścia dziewięć razy na pole position. Co takiego zatem stało się w Williamsie, że ten zespół nagle stoczył się właściwie na dno i jeszcze na przełomie wieków, już po tym ostatnim tytule zdobytym przez Jacques'a Villeneuve'a w dziewięćdziesiątym siódmym roku, wydawało się, że jest całkiem nieźle, bo zespół cały czas był gdzieś tam w czubie. Trzecie miejsce, trzecie miejsce, potem dwa razy wicemistrzowskie tytuły na początku tego wieku, później całkiem niezłe wyniki, aż w pewnym momencie sytuacja zaczęła się załamywać. Pierwszą ważną wiadomością i niestety przykrym rozstaniem dla Williamsa było rozstanie z B M W jako dostawcą jednostek napędowych, które bardzo dobrze spisywały się w samochodach Williamsa, ale B M W razem z Sauberem stworzyły własny zespół. Robert Kubica na tym zyskał, bo przecież w tym zespole zaczynał swoją karierę w Formule jeden i z tym zespołem wygrał, no ale B M W Sauber pozbawił silników B M W Williamsa. Williams musiał kombinować i zaczął się miotać od jednej strony do drugiej. Po dwa tysiące szóstym roku, po rozstaniu z B M W, związał się z Cosworthem, z Toyotą, z Cosworthem, z Renault i z Mercedesem. Czy jest jakaś inna ekipa w Formule jeden, która w tak krótkim czasie miała tylu dostawców silników? Trudno byłoby znaleźć. Co jeszcze? No niestety, coś, o czym wspomniał Toto Wolff, który odchodził z tego zespołu w dwa tysiące trzynastym roku, to znaczy w Williamsie nie udało się zastąpić wybitnych jednostek, bardzo dobrych inżynierów, ludzi, którzy kreowali to, co działo się w Williamsie. Nie udało się zastąpić Adriana Newey'a, nie udało się zastąpić Patryka Heada, nie udało się zastąpić kilku innych jeszcze inżynierów i bardzo wpływowych ludzi, że wymienię chociażby Mike'a Coughlina, dobrze znanego z afery McLaren kontra Ferrari, Sama Michaela, czy też Paddy'ego Lowe'a, którego znamy już bardzo dobrze. Można do tego dołączyć Roba Smedleya, można do tego dorzucić, dorzucić Eda Wooda, Dirka de Beera, który pojawił się w dwa tysiące siedemnastym roku jako szef aerodynamiki, a w dwa tysiące osiemnastym roku już go właściwie nie było. W związku z tym tych ludzi, którzy odeszli z Williamsa, było bardzo dużo, natomiast nie słyszało się o głośnych transferach, głośnych nazwiskach, które ekipę Williamsa by zasilały, nie licząc Paddy'ego Lowe'a, ale zdaje się, że ta jego rola w, jako szefa technicznego całej ekipy zupełnie się nie sprawdziła. Jest jeszcze jedna ważna osoba, której wydaje mi się, że w Williamsie zabrakło, to znaczy zabrakło odpowiedniego szefa. Wtedy, kiedy Frank Williams już odchodził nieco na boczne tory, kiedy zdrowie nie pozwalało mu już zajmować się na tyle, na ile by chciał całą ekipą, kiedy zmieniały się czasy, stery przejął na chwilę Toto Wolff, ale kiedy w dwa tysiące trzynastym roku ustępował i odchodził do Mercedesa, zresztą miał udziały w Williamsie, te, yy, udziały w Williamsie sprzedał, a kupił udziały w Mercedesie, no to wtedy za sterami Williamsa, zastępując niejako oficjalnie Franka, pojawiła się Claire. I z tym wiąże się kilka ciekawych historii. Po pierwsze, Claire była zaskoczeniem dla wszystkich. Ona zajmowała się w Williamsie komunikacją i marketingiem, skąd zatem nagle ona miała się zajmować całym zespołem. Toto Wolff zdradził w podcaście Beyond the Grid, że właściwie uknął pewną intrygę z Bernie Ecclestonem, ówczesnym szefem Formuły jeden, i tak naprawdę to oni wepchnęli Claire, Claire Williams na to stanowisko. Umówili takie spotkanie, a wiadomo, że jak Bernie Ecclestone zaprasza na spotkanie, to się nie odmawia, więc Claire razem z Toto Wolffem na to spotkanie się udali, <laughs> tyle że Claire nie wiedziała, że Toto Wolffa tam zabraknie. No i pojawiła się w gabinecie u Berniego, mija pięć minut, dziesięć minut, Toto odbiera telefony, pisze, że tam się spóźni, że stoi w korku, że ma jakieś problemy. Nagle Claire zdaje sobie sprawę z tego, że przestaje odpisywać i że raczej go nie będzie. Dochodzi zatem do spotkania twarzą w twarz Claire Williams z Bernim Ecclestonem, no i Bernie nakłania Claire do tego, żeby została szefową Williamsa. Mało tego, jeśli ktoś z Was oglądał film dokumentalny o rodzinie Williamsów, zresztą bardzo serdecznie polecam, można obejrzeć na Netflixie, to tam jest jeden bardzo ciekawy wątek dotyczący tego, kto miał się zajmować Williamsem po tym, jak Sir Frank już nie mógłby tego robić. I sam Sir Frank był przeciwny temu, żeby zajmowała się ekipą Claire. On chciał, żeby wszystkim zajmował się jego syn Jonathan, który prowadził zespół między innymi w niższych kategoriach, w G P trzy, w G P dwa i to on był szykowany na następcę Franka Williamsa. Tak się jednak nie stało i Frank nigdy do końca nie był z tego zadowolony. No ale jak się stało, tak się stało. Claire Williams przejęła stery, natomiast warto też zwrócić uwagę, że Williams przechodził kolejną zmianę i podpisał bardzo dobrą umowę na najlepsze jednostki napędowe w stawce. No i jak się okazało, od dwa tysiące czternastego roku to był strzał w dziesiątkę, dlatego że Mercedes wyprzedzał wszystkich o dwie długości i ta seria i te rządy Claire Williams zaczęły się całkiem nieźle. Dwa razy trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, ale później zaczynały się schody. Williams cały czas miał problemy z aerodynamiką, z dociskiem, próbowali różnych sposobów, ale nie byli w stanie załatać tych różnych dziur, jakie powstały po tym, jak odeszły kluczowe osoby, o których wspomniałem przed chwilą. A zatem Williams zaczął zjeżdżać po tej równej pochyłej. Po dwóch trzecich miejscach przyszły dwa piąte miejsca, po dwóch piątych miejscach dwa ostatnie miejsca. W dwa tysiące osiemnastym roku siedem zdobytych punktu, punktów, w dwa tysiące dziewiętnastym roku jeden zdobyty punkt za sprawą Roberta Kubicy i szczęśliwego Grand Prix Niemiec dla całego Williamsa, bo przecież doszło jeszcze do dyskwalifikacji dwóch samochodów Alfa Romeo. Gdyby nie to, tego punktu po prostu by nie było. Najgorszy wynik od powstania tej ekipy w siedemdziesiątym siódmym roku. A zatem coś złego wydarzyło się w Williamsie i trudno tego nie zauważyć. Kiedy byłem na testach przed sezonem dwa tysiące dziewiętnastym, wtedy kiedy Robert Kubica dołączył do całej ekipy, doszło, nie można tego też, nie można o tym też zapominać, no doszło do kompromitacji tego zespołu, bo niedostarczenie samochodu na testy przedsezonowe dla tak dużego zespołu, który zatrudnia ponad sześćset osób, który ma całkiem niezły budżet, to była kompromitacja i już wtedy angielscy dziennikarze, którzy są bardzo blisko tej ekipy, mówili, że tam po prostu panuje chaos organizacyjny. Ten chaos organizacyjny obserwowaliśmy w ostatnim sezonie i w sezonie wcześniej. Problemy z częściami, problemy z rozwojem samochodu. Właściwie Williams praktycznie się nie rozwijał, tracił bardzo dużo do wszystkich ze środka stawki. Nie był w stanie jako jedyna ekipa ani razu w trakcie sezonu awansować do Q dwa. No to naprawdę oznacza, że ten zespół bardzo źle funkcjonuje i że potrzebuje jakiegoś takiego wewnętrznego uzdrowienia, takiego uzdrowienia, jakiego doczekał się na przykład McLaren za sprawą Zacka Browna, który wydawało się niektórym, że nie będzie dobrym szefem, ale okazało się, że potrafił zreorganizować ten zespół, zatrudnił kilka znanych nazwisk, jak Andreasa Seidla, ściągnął Jamesa Key, pojawił się Gil de Ferran. Ten zespół zaczął jakoś funkcjonować i teraz jest tuż, tuż za czołową trójką, czyli za Mercedesem, Ferrari i Red Bullem, a e, niestety Williams jest na szarym końcu. No i, i co dalej? Problemem Williamsa kolejnym jest to, że zajmuje ostatnie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, co przekłada się na niższe wpływy dla zespołu. Kolejnym problemem było to, że odszedł Lawrence Stroll, który nie za dobrze się czuł w Williamsie, widząc, widząc jak słabo ta ekipa się spisuje, wykorzystał sytuację i, i to, że mógł kupić Force India i zamienić to na swój zespół, na Racing Point, który niedługo zamieni się w Astona Martina, zabrał tam swojego syna Lance'a Strolla, no i zabrał bardzo dużo pieniędzy, dlatego że on tam wnosił, mówiło się, że nawet czterdzieści milionów funtów za sezon. To jest bardzo dużo. Zerwał kontrakt, zapłacił odszkodowanie w wysokości ośmiu milionów funtów, czyli powiedzmy prawie dziesięć milionów euro. No i w Williamsie powstała kolejna dziura budżetowa, którą trzeba było jakoś załatać. Na szczęście pojawił się, pojawiła się firma ROKiT. No i coś tam dziwnego się wydarzyło, bo wydawało się, że zerwanie kontraktu z Rokitem to jest efekt koronawirusa, ale ROKiT pozostał jako sponsor w tych wszystkich seriach, w które się zaangażował, między innymi w Formułę E czy w W Series. Natomiast ten kontrakt został rozwiązany przez Williamsa. Co się wydarzyło? Dlaczego się tak wydarzyło? Myślę, że za jakiś czas się dowiemy. Na razie wiemy od firmy ROKiT tylko tyle, że życzy powodzenia Williamsowi w sprzedaży ekipy między innymi. Williams stracił jeszcze po drodze bardzo jedną ważną rzecz, a właściwie jeden dział, to był Williams Advanced Engineering, który jest jedną z gałęzi całej grupy Williamsa. I akurat Williams Advanced Engineering dostarczał sporo e, dochodów, dlatego że to było około pięciu milionów funtów rocznie. No ale w zeszłym roku Williams pozbył się akurat tej gałęzi swojej grupy, więc stracił e, kolejne zasilenie w gotówkę swojego zespołu. No i teraz znalazł się w sytuacji dramatycznej, dlatego że rok do roku, jak się okazuje, w zeszłym roku miał piętnaście milionów euro dochodu, teraz ma piętnaście milionów euro straty. To jest bardzo duża różnica, trzydzieści milionów euro jest nie do załatania. Oczywiście wzięli pożyczkę przy wsparciu Michaela Latifiego, syna Nicolasa, ojca, przepraszam, Nicolasa Latifiego, czyli kanadyjskiego milionera, który jest także właścicielem dziesięć procent akcji McLarena. On wsparł Williamsa, pomagając w pożyczce pod zastaw fabryki, pod zastaw terenów, pod zastaw zabytkowych samochodów. To nie jest jakiś rozpaczliwy ruch Williamsa, dlatego że takie rzeczy się zdarzały i McLaren też coś takiego zrobił, ale niestety obawiam się, że biorąc pod uwagę ostatnie miejsce Williamsa w klasyfikacji konstruktorów, to, że ten samochód nie będzie w tym sezonie szybszy i oni nie zapewnią sobie wyższego miejsca, to, że stracili sponsorów, to, że stracili inwestorów, to, że mają znacznie mniejsze i dochody, i przychody, to wszystko wpływa na to, że tej dziury raczej nie da się załatać. Jedynym ratunkiem dla Williamsa jest to, żeby pojawił się jakiś inwestor. Czy pojawi się sponsor? Sponsor się raczej nie pojawi, dlatego że tak duży sponsor jak, jak ROKiT, czy tak duży sponsor czy inwestor, jakim był Lawrence Stroll, no raczej nie zwiąże się z zespołem, który jest w ogonie stawki. Oni potrzebują inwestora. Jeżeli ten inwestor się pojawi, no to raczej będzie chciał przejąć kontrolę nad zespołem, więc może, <laughs> możemy się doczekać takiej sytuacji, mówił o tym Maciek Jermakow w ósmym biegu, że Robert Kubica przejdzie do historii jako zdobywca ostatniego punktu w historii Williamsa, co by było oczywiście bardzo przykrą informacją i wydaje mi się, że Claire zrobi wszystko, żeby to nazwisko Williamsa w nazwie przetrwało, natomiast może się okazać, że po prostu tak się nie stanie, że to będzie ostatni sezon Williamsa, chociaż tyle, że zapewnili, że nie zwolnią w tym sezonie pracowników i dotrwają na pewno do końca tego sezonu, ale pamiętajcie jeszcze o tym, że wpływy do całej Formuły jeden i podział zysków będzie niższy niż w poprzednich sezonach, co jeszcze gorzej wpłynie na całą sytuację w Williamsie. A zatem te wszystkie czynniki wpłynęły na to, że zespół, który ma szesnaście mistrzowskich tytułów, dziewięć konstruktorów, siedem kierowców, nagle znalazł się na dnie i właściwie za chwilę może przestać istnieć. To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za kolejny odcinek Wokół Padoku. Jestem ciekawy Waszego zdania, co Wy sądzicie o Williamsie. Czy to rzeczywiście te czynniki, czy jeszcze jest coś innego, co mogło wpłynąć na tak złą sytuację Williamsa? Jak oceniacie pracę Claire jako szefowej tego zespołu i czy sądzicie, że Williams w, jakimś, w jakiejś postaci przetrwa, czy też zostanie wykupiony i nazwa Williams już ostatecznie zniknie? Czekam na Wasze komentarze. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.